Hej, witajcie, z tej strony Rudy, a dzisiaj robimy challenge bez celownika. Jeśli wam się spodoba odcinek, oczywiście standardowa łapeczka w górę pod filmikiem, możecie udostępnić jeszcze filmik, żeby było więcej wyświetleń. Subika zostawiacie, wbijacie na mojego Instagrama, jak ktoś jeszcze nie obserwuje. I co, lecimy. Dobra, wpisujesz komendę, cyk, na zero, nie ma celownika, ale żeby nie było, czekajcie, przejdę sobie do O B S a. Patrzcie na to, patrzcie na to. Nie ma tutaj żadnego, żadnej, żadnej plasteliny nie ma. Tutaj na monitorze, widzicie, no nie ma nigdzie, więc no. Więc tutaj plastelinki nie ma i idziemy grać w grę. Idziemy grać w grę bez celownika, rozwalam typów, robię z nimi co chcę. Znaczy ogólnie w sumie będzie ciężko, bo na pistoletówce się obawiam, bo jeszcze wiecie, jak karabiny strzelam czy coś, to może będzie spoko, ale jeśli chodzi o pistoletówki, to mi się wydaje, że n- nie zabiję na pistoletówce, żadnego fraga nie zdobędę. Eh. Uff. Musiałem poprawiać, dobra, nic się nie stanęło, lecimy, tutaj widzę jakieś progracze, hello. Siema mordo, łap pakę. Robimy ich, a widzę, że z Diglem gra, z Diglem ostro. Nie, P dwieście pięćdziesiąt kupił dwa flesze, myślałem, że z Diglem gra. Okej. Dobra, ja ich robię, tutaj ze szorcika, cyk, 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 a czy szorcika? Może jakiś szorcik. O, zabiłem, lol, nie wierzę. Nie wierzę, dwa heady! O, no Rudy, ci powiem, no. Ja chyba będę musiał bez celownika grać, bo jak gram z celownikiem, to słaby jestem. Ale ich porobiliśmy na szybciora, dobra, dwa zero, elo, kurde, nie no, dobra, to chyba będzie, to będą chyba moje jedyne fragi, coś mi się wydaje. Nie no, może jeszcze w tej rundzie coś. Okej, dobrze. Jest. One drop. Ja drop on. Coś tam dostał. Hitek M P siedem. Później będzie górę rzucał, uważaj, to żeby ci z boku nie przyszedł. No, no, jednak tamta runda była moja. Nie no, mówię wam. Nie spodziewałem się, że na pistoletówce dwa heady dam, no. Cztery ammo, na spokojnie, no, na spokojnie, robisz ich. Ty masz celownik, jak nie mam. Więc łatwo go teraz. Jak on go zabił? LOL, ty, ja nawet nie widziałem, jak go zabił. Okej, okej, nie, dobra, sakaczem pojadę. Ja nawet nie widziałem, jak go zabił, na serio. Ogólnie mógłbym obejść ten challenge, nie, grać za A W P, no ale wiecie, to było bez sensu. Chyba że A W P bez scope'a, to już ma sens. Już ma trochę sens. O, trochę się spaliłem. Niepotrzebny ten smoke, szczerze ci powiem. Chyba że od razu się wywalasz. Okej. Dobra, będzie, pewnie będzie przy dropie, coś mi się wydaje.
Minus osiemdziesiąt siedem w trzech. Okej, dobra. Dobra, no jedna runda może być, chociaż taka honorowa jest, nie? Dobra, diglem. No jak mi tak dobrze poszło z pistoletów, to może diglem bez celownika dobra do jakiejś heady już strzelać. No nie wiem, zobaczymy. Żebym to zdupili. Ogólnie tak jak się gra tego kobla, to bardzo mocno C T jest, więc już się nie ma czym przejmować. No spokojnie do tego trzeba podejść. No spokojnie to trzeba podejść. On drop. A dostał. Chyba hita. Drop on minus czternaście. Hmm. No gościu, dajesz, dobrze. Masz go, na dropie jest, nie, może ci plecy. O, dobra, nice try, nice try. Dobra, ale dostał hita, więc nie było źle. Dobra, dwa dwa się zrobiło. No kurde, abyśmy tak wygrali tak tą stronę, to było zarąbiście. I'm flash you long and you pick, okay? And give you fast flash, two flashes.
I throw Molotov.
One, one more.
Get.
One more flash, be careful, be careful. Nice. Drop.
Drop low.
Yeah.
It's ten H P.
Mm. Serio? Serio? Z magiem na dystans? No mają tą przewagę, że mają celownik. To jest nie fair. To jest nie fair. Ja tak się nie będę bawił. <laughs> Kurde, no jaki fart, nie? A jakbym taką mu bułę wysprzęglił, no to by byłoby kozak. No to by było kozak. Dobra, ma flash, okej, więc nieźle. Dobra, ja rzucę tego smoka, żeby tu na blisko był. Jak mi uda się trafić. A, udało mi się trafić.
Run, run, run.
Jeden flash rzuciłeś, dobra, czekaj, morda. Niech zejdzie.
One in the house.
No to mówię chicken. Going back. Kurde, ale flashy mają. Nie no, po co to będzie łatwiej? Maybe A W P on drop. A W P drop and side. Side low.
Zresztą? Fuck. Mm. pięćdziesiąt, ile zadałem? dwadzieścia sześć pięćdziesiąt. No kurde, no. No ciężko się gra, ciężko się gra. No poza tymi fragami na pistoletówce co? No nic nie zrobiłem. Dobra, ej, A W P jest drop. Może by ją dojechać, co? Myślę, że to będzie dobry pomysł. Jak A W P stoi drop, no, kurwa debile, zamiast grać na długiej. I pa, ja robię, robię myk. Dobra, ja jestem debilem, bo może P dwieście pięćdziesiąt stanę. No tak, Rudy, no tak. Nie spodziewałeś się tego. Dobra, ale da, da, da radę. No kurde, mordo robisz, hedziki. Dwa hedziki, to jest raz, dwa i dwa. Bo nie ma trzech. Dobra, no trudno. Się mówi trudno. I się gro dalej, ja. I się gro dalej. Ty, no jak oni... Nie, no kurde, coś... Oni tak nie patrzą zbytnio tego długiego. Można by tymi fleszami wydupić, bo to jedna runda była spoko, co my przejęliśmy tego sajta. To było spoko runda, nie? No tymi fleszami się wydupić, to było kozak. A, zepsułem flesza. Mhm, drugi flash. Nic nie widzę, jestem ślepy. Nie wiem, czy oni mogą być. On behind stone.
He's gonna drop one. It's dead.
Stone. Ale głowa Rudy, dobrze. G H, dobra, super. Dobra, jest trzeci frag, jest trzeci frag. Dobra, idziemy po wina. Po C T powinno być łatwiej. <laughs> Nie no, ale nie no. Dobra, teraz nie sfraguję na pistoletówce, teraz nie sfraguję. No nie ma opcji takiej, no nie ma opcji, ja wam mówię. To nie siądzie. To nie siądzie, nie da rady. Nie da rady, kurde, Rudy. A tu cyk, dwa tapy, dał teraz takie dwa tapy, to uuu, bez wiecie, Glock, Potero, dobra, zrozumiałe, bo nawalacie tego Pre-Fire'a tak cały czas, no to... Ale no, tego już nie widzę. Dobra, zagrajmy agresora. Pewnie dropa pójdą. Mi się wydaje.
One doubles.
No i graj sobie bez celownika, no, uspem jeszcze. Słuchajcie, muszę jakoś kosa. Tu gdzieś był celownik. Aj no. szesnaście, ale zadałem jakiegoś hita, szesnaście to nie było źle, no. Gość chyba ma mindfucka, nie? Gdzie on celuje tym celownikiem? Co on robi? Jaki noob, nie? Tak sobie teraz myśli. Mówi, Boże, dlaczego ja? <laughs> Dlaczego ja? No dobra, no dostaniemy chyba w pierdziel, no. Five sevenka i lecimy z tematem.
One dead. Zabiłem. Zabiłam! Lecimy! Co tam, co to skrócił mi się nie podoba. To co to skrócę. One drop. Fuck! Mówię, czemu nie mogę przejść? Coś mi nie pasuje. Stanął przy tym smoku, luj. A czemu ty grasz z uspa, gościu? Why you play U S P, no? Ale może za... No może zabije, on zabije. A czemu on zagrał z uspa? Czemu on nie forsuje? Przecież jest wingman, kurde, no przecież siano tu jest co chwilę, no. Siano tu jest co chwilę. Dobra, ale fraga miałem. Odnotujmy tego pięknego headshota na tym dropie. Ale no co się zrobi? No nic się nie zrobi, no chyba będzie ostry wpiernicz. Chyba będzie ostry wpiernicz, coś mi się wydaje. Aha, one close to. Kurde, za bardzo raszuję. Nie spodziewałem się, że będzie tutaj stał. Myślałem, że dwóch tam pójdzie na, na hita, nie? No dobra. Ale dobra, nieźle. Trzeba to poprawić. Tararararara. Dobra, digla zagram, a co? Do odważnych świat należy. Ja rzucam smoka i heady przez smoka. I heady przez smoka. O kurde, nie trafiłem. Nie trafiłem. Ale beka. Dawaj tego S G K. Low H P. Minus eighty-seven. In smoke maybe. Minus eighteen seven, guys. What the fuck?
Don't know that my gun.
One hit U S P. Nice. Super. Dobra.
Lost my gun.
Będzie, będzie, będzie dobrze. Dobrze. A żeby ze skauta zagrać? I tak to przewalę. Zagrałem ze skauta. Będzie śmiesznie. Będzie śmiesznie. Tererererererere, terererererere. Będzie śmiesznie, patrzcie, normalnie. Wychodzicie se tak o na długo mo. Se drop maybe. Ej, dupa.
Dobra, G G, no nie pykło, dobra, trudno. G G Amarozo, myślałem, że zasiądzie, ale... No cztery fragi były, no nie było źle, no kurde, co chcecie, no. To się jeszcze naprawi. Dobra, mam nadzieję, że łapeczkę w górę zostawicie, suba i tak dalej. Widzimy się jutro z Overwatchikiem, więc czekać, tak mówię, wtorkowy Overwatchik, ja zaraz idę nagrywać. I tyle, więc ja się żegnam, nara, elo.